Dzisiaj
Cześć, siemanko, tu strony Dominik. Właśnie będziemy robić triki na...
I, ja, i je, jest, i jest z nim jego kolega, czyli ja.
Na...
I on nagrywa dzisiaj B M X. A ja nie, ja nie gram.
No. Bandicamem już nie nagrywam. Tylko in, inną nagrywajką. No. No. Ja tylko będę robił takie triki. Na razie. Jeszcze jest B M X dwa. Jak, jak się ten y, parkour nazywał? Jak coś, to I P będzie w opisie.
Bike
Yy, yy, w dodatku yy, ten
serwera. A w dodatku macie na dole napisane play u i server kropka net siedem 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 sześć. Macie I P tam na dole. A ja go nie
będzie w opisach. Yy, da, dawajcie lajka, łapkę w górę, suba. Jak się teraz no mać jego kanał chyba będzie w opisie, nie wiem.
Ja też mam kanał na YouTubie. Zapraszam. Czym?
Zobaczymy.
Co? A w opisie będzie mój kanał.
Zobaczymy.
Na Y nacisnij, czy ten. Jeszcze na nagrywaniu. Na Y naciskasz, nie?
Magia, ludzie, ja latam.
On naciska Y jak coś, bo na tym serwerze się tak da.
No.
Czytuję.
Ja tylko tyle. No. Jak właśnie wbiłem na B M X na początku, to spadł na mnie, jak jeszcze nawet nie nagrywałem, spadł na mnie rower.
Dobra, i już kończy, kończyć.
No dobra, to na razie jeszcze będzie moment B M X dwa, to na razie i cześć.